Koalicjo Uśmiechniętej Polski. Najpierw mówiliście, że niepotrzebny nam centralny port komunikacyjny, bo mamy lotnisko w Berlinie. Potem mówiliście, że to megalomania budować taki port komunikacyjny w Polsce, że Polski na to nie stać. Wreszcie po pół roku żmudnej, analitycznej pracy wasz wódz ogłosił: zbudujemy megalopolis. Wysoka Izbo, to nie żadne megalopolis. To jest kapiszon, to jest małe lotnisko, które do niczego nam się nie przyda, bo ambitna Polska potrzebuje wielkich inwestycji. Nie potrzebujemy takich inwestycji, które tylko zmarnują wysiłek finansowy naszego kraju. Mało tego, okazuje się, że chcecie budować na Okęciu lotnisko dla dronów, a rozbudować również lotnisko w Modlinie. Prawdopodobnie, chociaż tego nie wiem, radziliście się lobbystów Ryanaira, bo Ryanair potrzebuje lotniska. W międzyczasie uciekł nam, czyli Polsce, inwestor francuski, firma Vinci, 8 miliardów euro zainwestuje na Węgrzech. Panie Tusk, niech pan się zabierze do roboty, a najlepiej odda władzę, bo wy nie umiecie rządzić.